Cześć, jestem Alicja. Od ponad dziesięciu lat podróżuję po Sardynii i nie mogę przestać. Zapraszam Was dziś na mały trekking do wodospadu Sa Stiddiosa. Wybraliśmy się tam z kilkoma innymi sardyniomaniakami pod koniec września.
Przed nami Gairo Vecchio, osada, która kiedyś była zalana lawiną błotną i, i mieszkańcy ją opuścili, przenieśli się wyżej, założyli Gairo Nuovo, czyli Gairo no, Nowe, a na dole pozostało takie miasteczko duchów.
Którzy jedzą tynk z muru.
Rzeczywiście.
Ten wodospad to miejsce naprawdę dla zdeterminowanych poszukiwaczy zakątków ukrytych w głębi lądu. Jechaliśmy tutaj dwie godziny krętymi serpentynami górskich dróg. Minęliśmy śliczne miasteczka, na przykład Ussassai po drodze z klimatyczną starówką, aż w końcu dotarliśmy do Seulo, gdzie właśnie znajduje się wodospad Sa Stiddiosa.
I też jest na desce Sa Stiddiosa napis.
Naprawdę mieliśmy tu jechać?
Dojechaliśmy na miejsce, zaparkowaliśmy auto i tutaj zaczyna się szlak na Sa Stiddiosa, na baseny skalne. Nie jesteśmy pewni, ile będziemy szli, ale o wszystkim Wam opowiemy. Jechaliśmy tutaj z Barisardo dwie i pół godziny autem. Mnóstwo zakrętów po drodze. Niesamowite miasteczka zagubione gdzieś w górach, pod skałami. Fajne klimaty. Ale jak tu pojedziecie, to kupcie sobie wcześniej coś na chorobę lokomocyjną, jeśli na nią cierpicie. Mieliśmy fajną przygodę po drodze, bo właśnie nie kupiliśmy tego. Zatrzymaliśmy się w miasteczku Ussassai i pani barmanka, widząc pozieleniałe twarze dwóch członków naszej ekipy, yy, wychyliła się z baru i krzyknęła do swojej kuzynki przechodzącej ulicą: hej Anna, skocz tam do mnie do domu i przynieś mi te tabletki, co leżą na szafce w łazience. I za chwilę otrzymaliśmy w prezencie tabletki na chorobę lokomocyjną. W dole widać już rzekę, która tworzy wodospad, do którego zmierzamy. Krzysiu, co za kreacja. Wspaniała. Tutaj także żywe kolory. A tutaj koszulki firmowe naszej grupy na Facebooku Sardynia od A do Z.
Wow.
No, taka dosyć droga w dół jest ostra. Zakręciki co chwila. Jak się tu wybierzecie, to koniecznie pełne buty, dużo wody i wola przygody. Jesteśmy w drodze na baseny skalne Sa Stiddiosa i spotkacie tutaj taki placyk z pięknym widokiem, rozwidlenie dróg i macie tutaj dwie opcje. Albo trochę łagodniejsze zejście w dół do wodospadu, jeden kilometr, albo podejrzewam trochę bardziej karkołomne, osiemset metrów tutaj w dół po skałach. Wszystko jest fajnie znaczone, na trasie są y, oznaczenia szlaku czerwono-białe, także Polacy są tutaj chętnie widziani. A tam gdzieś w dole coraz mocniej szumi wodospad. Nie mogę się doczekać, kiedy go zobaczę. Wybraliśmy tą krótszą drogę w dół, osiemset metrów. Rzeczywiście miejscami bardzo ostro w dół po kamieniach, a będziemy wracać dłuższą i łagodniejszą. Do wodospadu w dół szliśmy godzinę piętnaście, ale z powrotem na pewno będzie dłużej. Powrót ostro pod górkę, no i w upale. Chociaż mamy końcówkę września, to myślę, że tutaj w słońcu jest, jak myślicie, trzydzieści stopni?
Dużo.
Albo i więcej. <laughs> Co za ulga, widać samochód.
Jak było, Aga?
Fajnie.
Jesteś z siebie dumna?
No.
A ile kroków zrobiliśmy? I ile szliśmy? Która godzina?
Weszliśmy o dwunastej czterdzieści, a jest trzynasta trzydzieści.
Aha. No.
Zrobiliśmy sto dziewiętnaście procent dziennego zapotrzebowania, czyli siedem tysięcy sto osiemdziesiąt siedem kroków.
Yeah.